Witam, z tej strony Letrix. Jak już wiecie, zaczynamy sobie serię wyzwań Supermana. W sumie to będzie jeden długi odcinek połączony wieloma. Więc najpierw mamy lotnię Supermana, którą całkowicie za darmo po wejściu w grze odblokowałem. Nie mam pojęcia jak, ale piszę, że zadanie ukończone, chociaż nic nie zrobiłem, więc nie wiem jak u was. Ale ja po prostu ją dostałem i nic nie zrobiłem. Po prostu po zalogowaniu, po zalogowaniu. Przejdźmy do następnego wyzwania. Więc pierwsze trzy wyzwania polegają na e, zrobieniu wyzwań od Bestii, opancerzonego Batmana oraz Supermana. To są trzy nowe N P C-ty w Fortnite. O, dokładnie na tych miejscówkach. Pierwsze zadanie to jest, żeby wykonać jedno od nich zadanie, później trzy i na końcu pięć. Ja sobie wezmę jakieś zadanie od bestii. Daj się zranić graczowi i przeżyj. I na tym polegają pierwsze trzy wyzwania. Tutaj jeszcze jest N P C Batmana, dokładnie w tym miejscu. Tutaj też mamy jeszcze Clarka Kenta, dokładnie w tym domu. Jakby dla, dla tych, co nie wiedzą, Clark Kent to Superman. Ukończyłem pięć wyzwań i teraz posiadam Clarka Kenta. Teraz lecimy po, ostatnie, po dwa ostatnie zadania, czyli przebrać się w budce telefonicznej oraz przelecieć przez kręgi telefonicznej. No i zdobyliśmy Supermana. Tutaj musimy przelecieć przez te kręgi. No i zaliczył wyzwanie. Ostatnie. Resztę, re, reszta wyzwań, tak jak się okazało, lotnia, jest za zadania epickie. Więc i, jeśli zrobicie wyzwania epickie, otrzymujecie nagrody takie jak Superman Mroku. I to już by było na tyle. Siema!